Yo, cześć, siemanko, widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy z takiego budżetu 20-złotowego da się zrobić koskę na bitwach. Także to jest cel na dzisiejszy odcinek. Ja oczywiście zachęcam Was do wpłacania z moim kodem, czyli z kodem KEBUS, bo tutaj 10% plus do wpłaty. Póki jest event, polecam bardzo wpłacać, generalnie polecanko i 2,50 darmowe na start, jeżeli jeszcze nie graliście. I tutaj oczywiście z kodem KEBUS. Link też do stronki macie w opisie, także polecam sobie zerknąć. Event dalej trwa. Lecimy sobie i tworzymy sobie skrzynki za około dwie dychy. No i będziemy sprawdzać, czy z tych dwóch dych da się rzeczywiście zrobić kosy. Generalnie, jaki jest plan na te skrzynki? Nie będziemy żadnych wkładać skrzynek jednoprocentowych, bo wiecie, że to jest jakby bardzo ryzykowne i szansa na to, że dropnie nam kosa, jest minimalna. Ta szansa jest, zresztą udowodniłem to odcinkiem, gdzie otwieraliśmy skrzynki jednoprocentowe, ale ona jest naprawdę bardzo mała. Więc będziemy sobie próbować od dużej ilości tanich skrzynek po jakieś po prostu trochę droższe do dwóch dych. Troszeczkę kaski mamy, nie jakoś super dużo, ale ze 180 zł jest, także to sobie właśnie przetestujemy. Więc zaczniemy sobie może od dużej ilości tanich skrzynek i sprawdzimy, jak to będzie wyglądać. Więc polecimy jakieś skrzynki do właśnie dwóch dyszek. 20-45, lecimy i oczywiście lecimy czterech graczy, dlatego że my chcemy zrobić kosę. Więc lecimy czterech graczy, pewnie będę musiał dodać boty, chyba że jakiś tutaj gracz się skusi na taką dłuższą bitewkę. Ale my sobie już jakieś boty pododajemy, może ktoś dołączy, zobaczymy. Jeżeli nie, to po prostu zagramy z botami, bo przypominam, że jest opcja na Keydropie dodawania sobie botów, jeżeli długo jakiś ziomeczek do was nie dołącza. Więc zagramy z botami, zobaczymy, czy wczyta mi od razu, czy będę musiał restartować. Ok, wczytuję bardzo fajnie i lecimy. Lecimy i zobaczymy. Okej, zaczynamy bardzo fajnie. Zaczynamy bardzo fajnie. Ten Ice Blast nas mocno ustawił. Także naprawdę fajnie zaczynamy. Ta MP7 też jest coś warta. Powiem szczerze, że zaczyna się obiecująco. Zaczyna się obiecująco. Okej, petka, ona jest raczej nic nie warta, dokładnie tak. A zaczyna się naprawdę obiecująco. No póki co tylko my mamy jakiś lepszy drop. Ziomek ten jeszcze tutaj drugi, bot Lilo, ma 11 ziko, także on też coś tam dropi. Oj, tam Cyreksik poleciał, to trzeba uważać na tego ziomeczka. Na Cody'ego. No liczymy teraz, że po prostu nie będzie jakiegoś super dropu. Okej. Trzy dyszki. I ostatnia skrzynka. Miejmy nadzieję, że tutaj koska nikomu nie poleci. Dobra. 90 zł mamy z pierwszej bitwy. Zapamiętajmy to. 90 zł z pierwszej bitwy. I lecimy sobie dalej. Lecimy sobie dalej. Teraz po prostu polecimy skrzynki bliżej tych dwóch dych, żeby sprawdzić, no jak te skrzynki bliżej dwóch dych oddadzą. Także dajmy sobie może Dajmy sobie skrzynię Shadow i coś dorzućmy, na przykład takiego Diablo i oczywiście dla czterech graczy i lecimy z tym samym. Myślę, że lubicie w sumie takie odcinki na mniejszych kwotach, bo wtedy sprawdzam tak naprawdę realne szanse, jak ktoś sobie wpłaca rzeczywiście jakieś tam dwie dyszki, ile jest w stanie z tego wyciągnąć. Także zobaczymy, ile ktoś by wyciągnął z tej bitwy. Nie muszę jej wygrać, ale zobaczymy generalnie, ile tego jest się w stanie wyciągnąć. Okej, ma biznes, to tam na pewno będzie najwięcej, dokładnie tak. Skrzynia Diablo raczej już nas nie uratuje. Bo tutaj te różowe skin. O kurde, chłop Wildfire'a dropnął, nie? Trzy stówki. No to widzicie, z bitwy za dwie dychy mielibyście już kosę. To jest mocne, to jest mega mocne. No niestety nie trafiliśmy jej my, co jest przykre, no ale przeboleję to jakoś. Polećmy sobie może teraz jedną skrzynkę za dwie dychy. Niech będzie to skrzynia, niech będzie to Blackbeard. Zobaczymy, jakby to wyglądało na pojedynczej skrzyni. Bo, no kurczę, nie wiem. Wydaje mi się, że taka pojedyncza skrzynia może oddać, ale wydaje mi się, że lepiej właśnie jest kilka takich mniejszych skrzynek. Lepiej sobie rozbić to na kilka mniejszych, bo zawsze jakiś tam. Aha. Aha. No chyba, że jesteście botem cyberem, no to po prostu sobie wchodzicie i zgarniacie stówkę. No ale niestety my nie jesteśmy botem cyberem, więc spróbujmy jeszcze raz na tych, że tak powiem, tańszych skrzynkach. Tym razem spróbujmy sobie jakieś takie o, no idealnie, czterech graczy. Stwórzmy wszystkie z tą szarą obramóweczką OG. Oj, niestety kliknąłem na bota, nie chciałem tego zrobić. Więc wróćmy sobie do naszego case battle'a. Miejmy nadzieję, że tam nikt nie dołączył i nie wystartowało. Nikt nie dołączył, nikt nie jest z nami zainteresowany. Ale to może i lepiej. Bo my chcemy zgarnąć kaskę. My chcemy bota Lilo dodamy, bo ma małe procenty, a się okaże, że kurde tu wygra. Ale dobra. Zobaczymy. Tym razem znowu bitewka rozłożona na parę skrzynek. Zobaczymy, jak to pyknie. No i bot Lilo <laughs> wygrywa na razie z botem Foxym, także zobaczymy. Okej, Naga. Dobra, fajnie, że tego Glocka Factory nie dropnęliśmy. To coś tam nam daje. Że nie jesteśmy jeszcze na super przegranej pozycji. 6 zł. No, różnica 4 zł to jest jeszcze do odrobienia. Okej, no tutaj niestety chyba bot Iwa. W ogóle mamy najgorszy drop z tych wszystkich. No, mamy najgorszy drop. Najgorszy możliwy drop mieliśmy. No trudno. Mówi się trudno. Dlatego stworzymy sobie jeszcze jedną bitewkę. Jeszcze jedną bitewkę, bo czemu by nie?
Wygraliśmy na początku naprawdę Big Winem, także stwórzmy sobie jeszcze jedną bitewkę. Zróbmy może 4 takie skrzynki, będzie idealnie 20 zł. Stwórzmy sobie bitewkę, no i oczywiście dodajmy nasze bociki. O, w ogóle taką na listę sobie można zmienić. Ciekawie, dobra. Spróbujmy te boty jakoś wymienić. Dodamy bota Lilo, bo mu <laughs> rzeczywiście słabo szło. Także zobaczymy, czy teraz też się to powtórzy. Liczę na to. Dobra, totalnie nie wiem, ile te skiny są warte. No na razie chyba kupa, kupa. No i chłop dropi MK Night Terror. Bot Cody, ej, bot Cody jest za dobry, musimy go wydupić, bo on zawsze wygrywa. Ej, dobra, food chain, food chain, o, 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 o. Przydałoby się to utrzymać. Totalnie nie wiem. Okej, wygrywamy to. 34 zł. No może nie najlepsza bitwa, ale ją sobie zgarniamy, także bardzo fajnie. Wiecie, co bym chciał jeszcze zagrać? Jeszcze jak jesteśmy na takim odcinku, bo ja generalnie lubię takie odcinki. To zagrałbym sobie skrzynię Gradient. I zagramy sobie skrzynię Gradient z bulletem. 21 zł. Let's see. Dajmy sobie boty. Dobra, bot Lilo, bo bot Lilo to jest takie gówno. <laughs> Ja teraz tak mówię, a on dropnie kosę, nie? To by były jaja. Ale nie, no miejmy nadzieję, że tak się nie stanie. Ja mogę dropnąć kosę, nie obraziłbym się. <laughs> Wiecie, co jest najlepsze? Że ja bym to wygrał, gdyby on tej kosy nie dropnął. Nie, no bo... Nie wiesz, jestem jasnowidzą. Pamiętacie streama, gdzie powiedziałem, o może jeszcze kosy dropnę i dropnąłem kosę? Dokładnie to się stało i bot Lilo dropnął kosę. <laughs> No i tym akcentem zakończymy sobie ten odcinek. Pierwszą bitwę i jakąś tam jeszcze wygraliśmy. Także nie było najgorzej. Z bitwy idzie zrobić kosę, tak jak widzicie. I co? Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.